Tej takiej średniowiecza.
Jadę sobie z rodziną rowerami i nagle w środku pola taka opuszczona chata.
Taka ładna i
Cały dach zrobiony z takiej słomy, jak to było kiedyś.
jak w tej weź tego średniowiecza.
Całość w drewnie. Tutaj taka podmurówka wszędzie. Waranda na takich drewnianych palach.
Wystarczy pomalować na jakiś kolor, zrobić w środku komin, kibel, jadalnię.
Fajne tutaj takie wejście z drewna. Ej, ale to jest wszystko całkiem rzeźko zachowane. Środek z takiego jakby mur pruski. Drewno i wypełnione. Co to jest? Cement. W środku wygląda tak, że jest taki jakby korytarz. Wejście do dwóch izb. Tu jest izba pierwsza.
No i jakby, tu kupić meble, zrobić kibel, no coś tam,
Tutaj jest ewidentnie miejsce na kibel, bo tutaj są nawet rury plastikowe o odpływ. Jest przygotowany
no chyba by się,
Uwaga, rower jest rozłączony.
na kibel.
a to,
Tutaj, o, sufit jest taki z desek, ale ładne deseczki. Ej, ładnie to jest zrobione tutaj.
a popatrzcie na mnie,
Tutaj chyba było miejsce na schody na górę.
no i pewnie jeszcze tu był salon, a tu pewnie był komin.
Tylko że nie zrobione.
Rower podłączony ponownie.
To był salon.
W szerokim kącie trochę więcej widać, nie?
O! Ej, może tam były schody, a tu salon. Ej.
Tutaj jakaś taka, nie wiem.
Uwaga, rower jest rozłączony.
O, i widzę jakąś tam, widzę z boku i...
Ale kurczę, ten
Rower podłączony ponownie.
podłoga z tych deseczek, ale to jest piękne.
Ej, tato, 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 stój!
No.
Tato, stój, stój! Tato!
Poczekaj, chcę wejść tam, bo tutaj widać. O, i tutaj widać, to jeszcze piętro jest i jeszcze strych nad tym piętrem. Czyli to tak parter, piętro i strych. Widać tutaj z tych krokwi. Ej, mega chata, to pewnie kupę kasy kosztowało. Ktoś to tak zostawił i to stoi. Ciekawe, czy kiedyś ktoś to dokończy. Będę przejeżdżał tu może za rok, za dwa.
Stać, stać! Stój! Co?
Max, za chwilkę. Chodź, nie możesz tam sam chodzić po tym opuszczonym domu. Ale mega. Tutaj pomalowane, zabezpieczone jakimś impregnatem z zewnątrz. Jeszcze zobaczymy sobie z zewnątrz, jak to wygląda.
Bo chyba pan się pomylił, wystarczy to.
O, czyli tu jest ten dół, po którym chodziliśmy. Tu, gdzie te okna i ten balkon, to góra. I jeszcze był przewidziany strych. Czyli tu, gdzie wystają te takie nad balkonem takie belki, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak ładnie zakończone. To jeszcze był stryszek. Ale mega.